Witamy Państwa serdecznie na wirtualnej próbie zespołu Konsonans ze Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury. W dniu dzisiejszym nauczymy się razem z Państwem śpiewu piosenki Ech Słubice. Tekst do tej piosenki napisała nasza chórzystka pani Marianna Hajkowska, która tą piosenkę dla Państwa wykona. W akompaniamencie towarzyszyć mi będzie Roman Boryczka. Ja się nazywam Piotr Pakulski i zapraszam do wspólnego śpiewu. Zaśpiewamy Państwu najpierw cały utwór i zagramy, potem będziemy uczyli się kolejno zwrotki, refrenu i znów wykonamy już wspólnie całą piosenkę.
Każdy na świecie gdzieś przecież się rodzi i ja swe miejsce też mam. Gdzie chcesz zamieszkać, codziennie się budzić, wybierać możesz i sam. Ech, Słubice, moje cudne, ja do ciebie słabość mam. Tu przyjaciół mieć nie trudno, tu swą miłość poznasz sam. Przy fontannie, pośród kwiatów, dusza śmieje się i łka. Na ławeczce mama z tatą o swe dziecko czule dba. A gdy ci przyjdzie wyjechać na dłużej z rodzinnych stron, to wiedz, że wiecznie nie będziesz tak krążyć w podróży, tęsknota zawróci cię. Ech, Słubice, moje cudne, dzisiaj chętniej wracam tu. Po podróżach wielu złudnych mam swe miejsce właśnie tu. Przy fontannie wraz z wnukami na ławeczce siądę dziś. Jak przed laty dla gołębi też rozsypię garścią ryż. Słońce nad Odrą uśmiechy rozdaje, aż tafla wody się skrzy. A gwiazdy nocą w toni pluskają, jakież tu miewa się sny. Ech, Słubice, moje cudne, to me miasto, tu mój dom. Wciąż pięknieje, to niezłudne, Przyjedź do nas, zobacz sam. Pięknych lasów wokół mnóstwo, a w nim grzybów jakie chcesz. Woda w Odrze lśni jak lustro, a w niej suma złowisz też. Ech, Słubice, moje cudne, tutaj marzyć, tutaj śnić. Wśród przyjaciół to nietrudne, właśnie tutaj chce się żyć.
Proszę Państwa, tak brzmi cały utwór. Teraz pani Marianna zaśpiewa pierwszą zwrotkę i pierwszy refren, po czym Państwo będziecie mieli okazję sami spróbować, czy dobrze zapamiętaliście melodię.
Każdy na świecie gdzieś przecież się rodzi i ja swe miejsce też mam. Gdzie chcesz zamieszkać, codziennie się budzić, wybierać możesz dziś sam. Ech, Słubice, moje cudne, ja do ciebie słabość mam. Tu przyjaciół mieć nie trudno, tu swą miłość poznasz sam. Przy fontannie, pośród kwiatów, dusza śmieje się i łka. Na ławeczce mama z tatą o swe dziecko czule dba.
Teraz zagramy dla Państwa sam podkład z melodią, abyście mogli Państwo sami sprawdzić, jak dobrze zapamiętaliście melodię. Brawo! Na pewno udało się Państwu wspaniale zaśpiewać. A teraz bardzo proszę, abyście towarzyszyli nam Państwo w całym utworze od początku do końca.
Każdy na świecie gdzieś przecież się rodzi i ja swe miejsce też mam. Gdzie chcesz zamieszkać, codziennie się budzić, wybierać możesz dziś sam. Ech, Słubice, moje cudne, ja do ciebie słabość mam. Tu przyjaciół mieć nie trudno, tu swą miłość poznasz sam. Przy fontannie, pośród kwiatów, dusza śmieje się i łka. Na ławeczce mama z tatą o swe dziecko czule dba. A gdy ci przyjdzie wyjechać na dłużej z rodzinnych stron, to wiedz, że wiecznie nie będziesz tak krążyć w podróży, tęsknota zawróci cię. Ech, Słubice, moje cudne, dzisiaj chętniej wracam tu. Po podróżach wielu złudnych mam swe miejsce właśnie tu. Przy fontannie wraz z wnukami na ławeczce siądę dziś, jak przed laty dla gołębi też rozsypię garścią ryż. Słońce nad Odrą uśmiechy rozdaje, aż tafla wody się skrzy. A gwiazdy nocą w toni pluskają, jakież tu miewa się sny. Ech, Słubice, moje cudne, to me miasto, tu mój dom. Wciąż pięknieje, to niezłudne, przyjedź do nas, zobacz sam. Pięknych lasów wokół mnóstwo, a w nim grzybów jakie chcesz. Woda w Odrze lśni jak lustro, a w niej suma złowisz też. Ech, Słubice, moje cudne, tutaj marzyć, tutaj śnić. Wśród przyjaciół to nietrudne, właśnie tutaj chce się żyć.
Na tym kończymy naukę piosenki pod tytułem Ech Słubice. Dziękuję bardzo.